Siemaneczko, witam Was w ten piękny, niedzielny, słoneczny poranek. Dzisiaj będziemy mieli kilkanaście stopni i w dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić, pokazać mój nowy rower na ten sezon. Będzie to po prostu drugi rower, którym też będę jeździł na wyścigach w tym roku. Pomysł na niego narodził się tak, że w ubiegłym roku jechałem Wisełkę 500. Bardzo mi się spodobało. Stwierdziłem, że zapiszę się na Wisłę 1200, ale że było bardzo trudno, dużo wałów, jakiś łąk, łąki tczewskie, ten kto jechał wie, o co chodzi, jakichś krzaczorów dużo, to stwierdziłem, że pojadę na rowerze, który ma amortyzator, po prostu albo MTB, albo może jakiś fatbike. Niestety fatbike odpadł, bo mała jest dostępność tych rowerów, dlatego wybrałem MTB. I oto przed Wami właśnie ten rower, mój nowy rower na sezon 2024. Jest to Cube Analog, chyba z 2022 roku. Jest to rower nowy, kupiony na lekkiej obniżce. W sezonie pewnie będą troszeczkę droższe. Też się w ogóle zastanawiam, czy wyjdą jakieś nowe malowania na ten rok, ale nic na razie nie wiadomo. Z najważniejszych rzeczy, które ten rower posiada, jest to amortyzator RockShox Judy o skoku 100 mm. Jest to amortyzator sprężynowy. Hamulce to MT200 Shimano, hydrauliczne oczywiście. Jakoś tam hamują, ale jeszcze muszę dotrzeć sobie klocki, tak więc no nie mam jeszcze wyrobionego zdania o nich. Rower jest na pełnej grupie SRAM SX, czyli kaseta, przerzutka, korba, nawet łańcuch jest SRAMa, plus jeszcze wiele innych rzeczy, o których zapomniałem teraz powiedzieć.
Malowanie bardzo fajne. Mega mi się podoba ten szary kolor z czerwonymi, no coś takie czerwone, ala pomarańczowe akcenty, czyli gripy, jak i tutaj logo, plus jakieś drobne kreski gdzieś czerwone na ramie, których teraz nie widzicie, ale może Wam zrobię zaraz jakieś przybliżenie. Opony to Schwalbe Smart Sam. Troszkę ciężkie z tego, co widzę w specyfikacji. Prawdopodobnie będę je chciał zmienić. Są to opony 29 na 2,25, tak 2,40 pewnie docelowo bym chciał mieć oponki, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie pojeżdżę, zobaczę, jak się śmiga. Wrażenia z jazdy są pozytywne, bardzo wygodnie się jeździ na tej ramie. Siodełko trochę twarde i krótkie, ale kwestia może przyzwyczajenia jeszcze. I to taka właśnie moja krótka prezentacja. Film mający na celu pokazanie Wam roweru na ten sezon. To będzie drugi rower, bo przecież mam jeszcze gravela, którym też na pewno będę jeździł. I zobaczymy, jak dalej się potoczą tego Cube'a losy. Na pewno, tak jak Wam tutaj na wstępie wspomniałem, będzie to główny rower na Wisłę 1200. Taki po prostu był cel przy zakupie tego roweru. Mam nadzieję, że komfortowo przyjadę tym rowerem Wisłę 1200 i przez łąki tczewskie przelecę jak przecinak.